Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto wydaje się nietykalny, jakby życie samo naginało się na jego korzyść? Tacy ludzie nie pracują ciężej niż wszyscy inni. Nie są ciągle zestresowani ani nie gonią za wynikami. To prawie tak, jakby świat sam się dla nich układał. Drzwi się otwierają, ludzie się pojawiają, wszystko układa się w całość. I oto część, której większość ludzi nie rozumie. To nie jest szczęście. Nie są wybrani. Po prostu panują nad swoją częstotliwością. Nie czekają, aż rzeczywistość da im pozwolenie, by poczuć się potężnymi. Najpierw emitują moc, a rzeczywistość ją odbija. Większość ludzi robi na odwrót. Budzą się, patrzą na swoje okoliczności i pozwalają, by świat fizyczny decydował o ich stanie wewnętrznym. Jeśli coś idzie nie tak, toną. Jeśli nic się nie zmienia, kurczą się. Pozwalają materii mówić energii, co ma czuć, podczas gdy w rzeczywistości zawsze miało być odwrotnie. Świat fizyczny jest ostatnim etapem tworzenia, nie pierwszym. Jest echem, nie głosem. A jednak większość żyje reagując na echo, czekając na dowód, zanim uwierzy, czekając na wyniki, zanim zacznie je wcielać, czekając na zmianę, zanim stanie się wersją siebie, która tworzy zmianę. To jest pętla. Widzę brak, więc czuję brak. Czuję brak, więc przyciągam brak. I tak w kółko, nie dlatego, że wszechświat jest przeciwko tobie, ale dlatego, że częstotliwość nie ma opinii. Ona po prostu odbija. Rzeczywistość zawsze cię słucha, ale słucha częstotliwości, której jesteś nieświadomy, a nie pragnień, których świadomie sobie życzysz. Dlatego afirmacje nie działają, gdy energia za nimi to wątpliwość. Dlatego tablice wizji zawodzą, gdy dominującą emocją jest strach. Częstotliwość to język, którym mówi rzeczywistość. Nie słowa, nie pragnienia, nie desperacja. Dlatego niektórzy ludzie nie próbują manifestować, to po prostu dzieje się wokół nich. Nie przekonują rzeczywistości, nie błagają jej, nie negocjują z nią. Wcielają częstotliwość wystarczająco silną, by przeważyć to, co jest fizycznie przed nimi. Nie słuchają świata, nadają do pola, które tworzy świat. A wszechświat zgodnie z prawem reorganizuje się, by się dopasować. Zanim więc cokolwiek innego, oto pierwsza prawda, której większość ludzi nigdy nie pojmuje. Twoja energia jest zawsze przyczyną, a fizyczna rzeczywistość jest zawsze skutkiem. Jeśli skutek nie odpowiada życiu, jakiego pragniesz, to nie dlatego, że rzeczywistość cię ignoruje. To dlatego, że wciąż pozwalasz, by świat zewnętrzny dostrajał twoją częstotliwość, zamiast samemu ją dostrajać. W chwili, gdy to odwrócisz, gdy zdecydujesz się czuć i wierzyć, zanim zobaczysz, przestajesz być sługą rzeczywistości, a rzeczywistość zaczyna odpowiadać tobie. Teraz zacznijmy od miejsca, w którym skończyliśmy.
Ponieważ gdy przestaniesz pozwalać światu dyktować twój stan, dzieje się coś potężnego. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że to, co nazywasz rzeczywistością, nie jest tak naprawdę realne w sposób, w jaki cię nauczono. To nie jest ta stała, solidna rzecz, która istnieje tam na zewnątrz. Jest bardziej jak lustro, a to lustro nie pokazuje ci życia takim, jakie jest. Pokazuje ci życie takim, jakim ty jesteś. Odbicie jest dostrojone do twojego sygnału. Zmień częstotliwość, a odbicie nie ma innego wyjścia, jak tylko podążyć za nią. To nie filozofia. To fizyka w ruchu. Istniejesz w ogromnym oceanie energii i potencjału, niewidzialnym polu nieskończonych możliwości. Pomyśl o tym jak o gigantycznym kosmicznym radiu, pełnym nieskończonych stacji, z których każda gra inną piosenkę, każda reprezentująca wersję twojego życia, która już istnieje. Nie piszesz piosenki, dostrajasz się do jednej. Twoje przekonania, emocje i oczekiwania determinują stację, na którą jesteś nastawiony. A to, co nazywasz swoją rzeczywistością, to po prostu muzyka płynąca z tej częstotliwości. Problem polega na tym, że większość ludzi utknęła słuchając tej samej bolesnej piosenki, ponieważ nigdy nie zdają sobie sprawy, że mogą zmienić pokrętło. Każda myśl, emocja i tożsamość, którą utrzymujesz, jest wibracją, falą poruszającą się przez to pole. Fizyka kwantowa już to potwierdziła. Nauki hermetyczne nazywały to zasadą wibracji tysiące lat temu. Nic nie spoczywa, wszystko się porusza, wszystko wibruje. Więc kiedy mówisz „utknąłem”, to nie jest prawda. Nic we wszechświecie nie jest w spoczynku. Po prostu wibrujesz w harmonii ze wzorcem, który się powtarza, dopóki nie zmienisz swojej częstotliwości. A gdy to zrobisz, życie zaczyna się układać w sposoby, których logika nie potrafi wyjaśnić. Oto, czego większość ludzi nie rozumie. Wszechświat nie odpowiada na to, czego chcesz. Odpowiada na to, kim jesteś. Możesz mówić, że chcesz pokoju, ale jeśli twoja energia krzyczy chaosem, doświadczysz chaosu. Możesz wizualizować bogactwo ile chcesz, ale jeśli wciąż nosisz w sobie częstotliwość braku, twój zewnętrzny świat nie odbije obfitości, odbije niedostatek. Dlatego ci, którzy zdają się dostawać wszystko, nie pracują ciężej. Po prostu są zestrojeni z wibracją posiadania. Czują to, zanim to zobaczą, a w momencie, gdy to poczujesz, już zacząłeś tym żyć. Świat fizyczny, część, którą możesz dotknąć, posmakować i zobaczyć, jest najwolniejszym, najgęstszym wyrazem świadomości. To jak ostateczne renderowanie obrazu, który został już narysowany na wyższych płaszczyznach. Najpierw w duchu, potem w myśli, potem w materii. Płaszczyzna duchowa to czysty potencjał. Płaszczyzna mentalna nadaje mu kształt.
Płaszczyzna fizyczna pokazuje tylko to, co już zostało postanowione. Więc jeśli chcesz, aby rzeczywistość cię słuchała, nie zaczynasz od dołu. Zaczynasz od góry, tam gdzie mieszka przyczyna. Zmień swoją świadomość, a już zmieniłeś projekt, według którego podąża materia. Kiedy ludzie mówią o zmienianiu swojego życia, często przemeblowują meble w tym samym domu wibracji. Prawdziwa transformacja następuje, gdy całkowicie zmieniasz domy, gdy przestajesz reagować na to, co widzisz i zaczynasz dostrajać się do tego, co chcesz czuć. Nie jesteś uwięziony przez rzeczywistość, jesteś po prostu dostrojony do jej wersji. A w momencie, gdy dostroisz się wyżej, do wdzięczności, spokoju, pewności siebie i wewnętrznej pewności, stara stacja zanika jak szum na umierającym sygnale. To, co ją zastępuje, to nie szczęście, nie magia, nie przypadek. To po prostu rezonans w końcu działający na twoją korzyść. Nawet gdy rozumiesz, że nie jesteś uwięziony w rzeczywistości, a jedynie dostrojony do pewnej częstotliwości, wciąż jest jedna rzecz, która powstrzymuje większość ludzi przed dostępem do stanu, w którym życie w końcu ich słucha. I to nie jest wszechświat ani zewnętrzne okoliczności. Prawdziwa bariera jest wewnętrzna. Jest tylko jedna rzecz stojąca między tobą a tą niezwyciężoną częstotliwością – ego. Nie złe ego czy jakiś złoczyńca, ale zaprogramowana tożsamość, która nauczyła się, kim jest, obserwując świat fizyczny. Ego jest produktem materii, więc ufa materii. Wierzy w to, co widzi. Potrzebuje dowodu przed wiarą, trzyma się logiki, aprobaty i tego, co wydaje się realistyczne, ponieważ to wszystko, co kiedykolwiek znało. Nauczyło się bardzo wcześnie. Jeśli odniosę sukces, jestem wartościowy. Jeśli ludzie mnie aprobują, jestem bezpieczny. Jeśli walczę, życie jest przeciwko mnie. Cały swój światopogląd zaczerpnęło z najniższego wymiaru świadomości, fizycznej rzeczywistości. Więc oczywiście nie rozumie, jak energia nagina materię. Zostało wytrenowane, by reagować, a nie tworzyć. Dlatego ego ciągle ciągnie cię w dół, w strach, stres, pośpiech, pogoń, udowadnianie. To nie jest złe, po prostu nie zna innego sposobu. Zostało wychowane przez świat, więc słucha świata. A jeśli pozostaniesz w tej tożsamości, zawsze będziesz musiał walczyć o to, co energetycznie już do ciebie należy. Ale nie jesteś tylko postacią, jesteś także graczem. W momencie, gdy wchodzisz w świadomość, ego staje się narzędziem zamiast mistrzem. Możesz go używać, kształtować, ulepszać, jak zmienianie strojów w grze wideo, a świat wokół ciebie zmienia się, by pasować do nowej wersji. Kiedy Jezus chodził po ziemi, nie łamał praw natury.
Działał z wyższego prawa. Materia go nie rozkazywała, świadomość tak. Każdy starożytny tekst skrywa to samo przesłanie. Antychryst to nie osoba, ale reaktywne ego, które blokuje cię przed pamiętaniem, że jesteś źródłem. A gdy to ego przestaje rządzić, rzeczywistość nie ma szans przeciwko tobie. Gdy zdasz sobie sprawę, że ego to tylko zaprogramowana tożsamość reagująca na świat fizyczny, następnym krokiem nie jest jego zniszczenie, jest wzniesienie się ponad jego częstotliwość. Ponieważ w momencie, gdy przestajesz pozwalać ego decydować o twoim stanie emocjonalnym, dzieje się coś potężnego. Przechodzisz od bycia tworzonym przez rzeczywistość do bycia tym, który ją tworzy. I tu właśnie częstotliwość wraca do pełni mocy. Nie zmuszasz rzeczywistości, by cię słuchała siłą, wysiłkiem czy kontrolą. Sprawiasz, że cię słucha, zmieniając to, czym wibrujesz. Częstotliwości nie buduje się przez cięższą pracę. Buduje się ją poprzez stan, twoją emocjonalną bazę, twój system przekonań, twój wewnętrzny klimat. Świat odpowiada na wewnętrzną pogodę, nie na zewnętrzny wysiłek. Dlatego dwie osoby mogą wykonać dokładnie tę samą czynność i uzyskać dwa zupełnie różne wyniki. Jedna działa ze strachu, druga z harmonii. Wszechświat nie odpowiada na to, co robisz, prawie tak bardzo, jak odpowiada na energię, z której to robisz. Ostatni klucz to poddanie się. Nie jako forma rezygnacji, ale jako odmowa wpadnięcia w starą częstotliwość kontroli ego. Kiedy przestajesz chwytać się wyników, gonić za rezultatami, czy mikrozarządzać każdym krokiem, wychodzisz z wibracji braku i wchodzisz w wibrację posiadania. Wtedy to intuicja, a nie panika prowadzi cię. Wtedy pojawia się działanie w harmonii, a nie działanie desperackie. I będziesz wiedział, że jest zharmonizowane, ponieważ czuje się lekkie, ekscytujące, spokojne. To wszechświat szepcze, idź tędy. Rzeczywistość słucha spokoju, nie chaosu. Słucha pewności, nie wątpliwości. Gdy utrzymujesz wibrację już posiadania, stajesz się nietykalny dla braku. Przestajesz czekać na dowody, ponieważ dowody zaczynają podążać za tobą. Umysł zawsze będzie chciał kontroli, ale prawdziwa moc leży w jej odpuszczeniu. Pozwól wszechświatowi wypełnić luki. Pozwól świadomości namalować obraz. Gdy już ustawisz częstotliwość, rzeczywistość nie ma innego wyjścia, jak tylko przybrać formę. W momencie, gdy poddajesz jak, w końcu dajesz życiu pozwolenie, by cię posłuchało.